Siemaneczko, ludziska, to jest ten Łysu YouTube. Dzisiaj nie będziemy nic kupywać, nic, yy, nic, no, nie będziemy coś tu robić, ale będziemy dzisiaj grać tylko same mecze. Taki challenge Łysu. A, K K S wbić na jego kanał, może coś tam robi. Nie wiem, kiedy dało się jakoś całe mecze trzy szmolowe, tak bum, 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 bum. To by jakieś pierwszej dywizji, w pierwszym meczu, jak wiecie. No nie, i reklamy. Reklamy robić. Ja tutaj raz, raz gram, raz, raz może. No mój skład jest dużo lepszy niż go. No, mam nadzieję, to wygramy. Nic, jak widzieliście od samego początku nie zmieniałem. Do drugiego składu za chwilę możemy pójść. A, tego co kupiłem. No taki skład może być o tego. To ja go, tego drugiego wysłałem na sprzedaż. To mm, niech się przyda, może darmowe pieniądze pójdą. Zamiast Quisel. Ej, mam bramkarza, bo mamy bramkarza, nie wiem. Ale to, to czerwoną kartkę, nie wiem. Rzucę innego, innego bramkarza. O nie, jak pójść teraz dalej do meczu? Dobra, jest. pięć do jednego, sześć do jednego, siedem do jednego. No patrzcie to, jak to strzelnie broni. osiem do jednego, bum. Tak to się robi.
Dajcie mi ten skład do FIFA dwadzieścia.
Ludziska, naprawdę, naprawdę, naprawdę lecimy z koksem. Mam nadzieję, to będziemy najwyższych dywizji FIFA dwadzieścia dwa na telefon. Wow, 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 wow. Ej, czy, czy, czy my kiedyś trzy gramy? Mam nadzieję, to nie, bo naprawdę nam dobrze idzie. Włoska liga, połączona z Premier League. Mi się to podoba. Ja jeszcze nic nie kupowałem za tego e, Szczęsny, mo, ej, może Szczęsnego wrzucimy do włoskiej ligi.
Szczęsny. Szczęsny.
Ludziska, naprawdę. I już puchar drugi, drugi pucharek, ósma liga, dziewięćdziesiąt tych tysięcy.
Wojciech Szczęsny.
Dobra, ludziska, moja drużyna, prawda, jesteśmy już ósmej te i wow, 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 wow. To jest FIFA dwadzieścia? Nie, to jest jakieś karty. Ej, powiedziałem, to nic nie będziemy robić, ale mam trzy paczki, ale nie będziemy jeszcze tych paczek otwierać, tylko otworzymy sobie jakieś sto... O, to jest no ja sobie po obejrzę reklamę się widzi. Teraz ludziska, kogo tu możemy wybrać? E, e, słabo, nie wiem. Mm, e, nie wiem, czy on jest. Nie, on nie jest. To, to go wy, wezmę, bo to dobra, obejrz pięć sekund, obejrzymy sobie reklamę.
Tutaj nie możemy, hopa. No i więc nie mogę. Dobra, do, do dywizji e, postaram się, bo jestem w dywizji której? Jestem, nie wiem. E, ósma to siódma, szósta, piąta dywizja w tym odcinku musi być. No, chyba była większa niż K K S, to się mega cieszył, ale najgorsze jest to, to nie wiem, której dywizji z K K S, jestem ósmej. No i świetnie. Mm. Nie wiem, jakieś transfery trzeba porobić. Drugą, jakąś drugą drużynę tylko się... O, tutaj mamy... A, bo to pewnie to jest ligi, stójcie. Może pewnie to trzeba wybrać ligi, myślę, to to raz już nasze, bo ostatnio, jak wiecie, wybieraliśmy sobie. Właśnie musimy zmienić i choć mamy. I szybko odpowiedź. Nie, to. Wracam do tego składu, ale... No nie wiem, dawno mnie to było. Nie mam szybkiego takiego pum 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 pum. On jest chyba z Premier, e, z Premier, tak. O, on jest na obronę. Weźmy szybko na obronę. dwadzieścia tysięcy, myślę, to dobry deal. Jeszcze inform. Świetnie, bierzemy go do drużyny. E, czy coś jeszcze tutaj do nas się przydał? E, on się przydał. Trzech już weźmiemy do bramkarz, zawsze się przyda. dwadzieścia tysięcy, dobra, z góry płacimy. O nie, weź go chyba na... E, tak. Czy mogę go uzyskać do drużyny? Tak, dobra, spoko. Co to jest za drużyna? To są ikony wszystkie. To ja podziękuję się ikonom. O, ja się wejdę wonu tutaj i wonu szukam jakiegoś do naszej, do naszej ligi. Nie ma na razie stąd nikogo. I tutaj nikogo. I tutaj dość, to stąd wychodzimy. Co ja zrobię tą naszą drugą drużynę taką piękną, ładną, fajną. O nie. Ja to chciałem zrobić. E, oraz że rzucam e, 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 pierwsza liga na ławkę rezerwowych. Tylko jednego mamy? Chyba dwóch kupiłem, nie wiem. No jest chyba obrońcą, tak? Tak. No i a może tutaj go nawet mogę rzucić? Nie, bo to jest C M. A to jest obrona. A my bramkarza nie kupiliśmy? Nie, dobra, jeszcze wydawało mi się. Wracamy do naszego składu. Ha, wracam do naszego składu. Pum, pum. No i mogę grać? Dobra, mogę grać. Lecimy z koksem. E, taka, no mam nadzieję, to będziemy wygrywać, a nie remisować wszystkie. Obronił niestety.
Nasza bramka też obroni. Jest jeden, jeden gol w sześćdziesiątej, sześćdziesiątej, czterdziestej minucie, to mega fajnie. No i reklamowy, jeszcze pięć sekund. Też też się pograjcie ją. Ja już pięć minut tu ten nagrywam, że to że jakieś dwa do siódmej dywizji dojdę i się widzimy. Dobra, jak wygramy ten, ten mecz, to y, będziemy y, du, y, z siódmej dywizji, chyba tam, nie, jeszcze nie wiem, gdzie K K S jest, bo jeszcze nie rzucił z FIFA dwadzieścia dwa, ale zobacz ta o, u mnie na pięknym kanale Lysy YouTube dwanaście S FIFA dwadzieścia dwa to będzie leciał i chciał pobrać, ja to ludziska na następnym odcinku sobie zostawię te paczki, bo są cztery paczki, no nie wiem, jakiś, jakiś składzik sobie zro-, yy, no, nie ma to jak w tamtej lidze. O, o ikony można już walczyć. E, jakie są wyzwania? Ale jak K K S będzie jakieś wyzwanka robił, to ja też e, zrobię jakieś wyzwanko o ikony. No nie wiem. Może paczuchę, ale kiedy K K S nie robi, to ja też nie robię, bo ja to wiem, to, to jest słabe. Wow. To mam dużo, dużo kart. Aha, spoko. Nie wiem, co tu command, czy, czy jakieś kupić fajne, ale... No nie wiem, co tu mógł do mojej drużyny pasować. Leo Messi drogi. Nie wiem, na razie nie wiem. Nie mam pomysłu. Mam czterysta hajsu, że to naprawdę dużo. Ej, bo ja robię z... Z tego, z tego... Mam jeden pomysł, ale to musi się jednocześnie... Kiedy będzie to, to y, jestem uradowany, bo Alaba jest potężnym Real Madryt. I jakieś czterysta. Jest za czterysta, to mogę go kupić za trzysta pięćdziesiąt. Dobra, to mnie stać na Alabę. A jeśli się opłaca Alaba, to jest kozacki obrońca na stówę się wróci. Mam cztery. Ej, mogę go kupić nie za pieniądze. Ej, ale za sto siedemdziesiąt kosztuje. Dobra, ja go, ja go kupuję. Nie ma szans, to ja go odmówię za tak. No nie, i wolno rzuciłem go na, na aucie. Zapomniałem. To ja zobaczymy. Za pięćdziesiąt dolków. A to wyrzucamy Alabę. Pum. Alaba, chodź, chodź tu. Tutaj tu się dwadzieścia tysięcy to się przyda za trzy sekundy, ale to nie u nas. Za tak, za tak, dro, za tak dobrą cenę Alaba nigdy nie pójdzie do jakiegoś nie wiadomo czego. Dobra, naprawdę już coraz lepiej to wygląda. No, dużo, dużo jeszcze brakuje, ale, ale musimy zawsze pograć, wiecie. Za, zawsze, zawsze można jakoś pograć. To lecimy siódmej dywizji, mam nadzieję, to wyjdziemy na tym odcinku albo na następnych. Następnym jakiś opening, y, może sobie pogramy lepszymi kartami.
Kartami chciałem powiedzieć, ale zero punktów na sam start. Możemy spaść do szósty, piąty, ósmy dywizji, to proszę, wygrajmy to. Oh my god, naprawdę? Dwie, trzy grane, dobra, i ja to spadnę na pewno. Jak ja teraz nie wygram, to, to będzie słabo. Ej, naprawdę, trzy, trzy grane, już siedem prób mam. Ale to jest niemożliwe, ta moja drużyna jest tak tragicznie słaba, naprawdę. Nie wiem, co tu mamy. Za pięćdziesiąt, ej, dobra, kiedy coś dobrego wyleci, to się opłacało. I no nie, jeszcze trochę, no nie. Najgorzej. O dobra, że reklama, obejrzymy sobie. Dobra, ludziska, i co wyleci, i co wyleci? Nie. Dobra, rzucę go, rzucę go na rynek, dawać jeszcze raz, obejrzymy sobie reklamę. No i reklama obejrzana. No i lecimy z koksem, co nam teraz poleci? Proszę, proszę, to... Co to jest za jakiś słabiak? Proszę, o dobra, ostatni raz. Dadziczka, co nam wyleci? Dobrze. Proszę, proszę, nie, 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 cofnij się. Nie się jeszcze cofnąć, albo o ikonę. Ostatni, ostatni raz. Daj paczką ikonę. tysiąc czterysta. Dobra, ja już tego nie robię, już tego nie robię. Ten na sprzedaż, ten na sprzedaż i ten na sprzedaż. Świetnie, po prostu świetnie. Dobra, obejrzymy sobie reklamy razem. Co to jest za jakiś mistrz, co to jest, gościu? Też z tobą się zgadzam, nie patrz na to. Okej, ludziska, dużo się przydają, to mam nadzieję. To ludziska, dziękuję za oglądanie. To była FIFA dwadzieścia dwa, drugi odcinek. Nara, bye bye. A w następnym odcinku będzie się więcej dziać.